W jakikolwiek sposób wskazaniem na problem, który powstał w związku z fermą, której przedstawicieli dzisiaj tutaj mamy, ponieważ zgłosili się sami do redakcji patriot dwadzieścia cztery kropka net, jako do tego portalu, który wiodącym był w tej sprawie i pierwszy podjął czynności w kierunku wskazania i wykazania pewnego rodzaju nieprawidłowości. Chcielibyśmy dzisiaj usłyszeć, co Państwo mają do powiedzenia, ponieważ to jest dla nas bardzo istotna kwestia, na ile e, sytuacja ta, na ile ta, e, ten konflikt, który, do którego doszło pomiędzy mieszkańcami e, wsi Ownic, pomiędzy mieszkańcami e, powiatu sulęcińskiego, jak również musimy wziąć pod uwagę tutaj fragment powiatu słubickiego, na ile Państwo przedstawią nam tutaj publicznie swoje podejście do problemu, swój stosunek do sprawy i na ile są w stanie naprawić szkody, które, do których doszło. To są dla nas pewne kwestie, które są bardzo istotne i bardzo ważne. Jest to niewątpliwie sukces tutaj no, sołtysa wsi Ownice, jak również radnego Rady Powiatu Sulęcińskiego, pana Franciszka Jamniuka, który pierwszy rozpoczął tę batalię, wskazanie niejako tych nieprawidłowości, z którymi ludzie borykali się od wielu lat. Mamy wielu polityków na tym terenie, mamy wielu e, przedstawicieli władzy, e, którzy do chwili obecnej nie zwrócili, proszę Państwa, na to uwagi. Pan Franciszek Jamniuk zwrócił się do mnie z prośbą o pomoc, e, po to, żebym zwrócił uwagę na ten problem i oczywiście zrobiliśmy to. Reakcja dla nas jest bardzo szybka. Ja nie ukrywam, że podjęcie w ogóle jakichkolwiek rozmów i yy, yy, powiedzmy rozmowa, dialog pomiędzy tak zwaną stroną przeciwną a stroną inicjatywną, czyli panem Franciszkiem, pan, panem Franciszkiem Jamniukiem, jak również innymi osobami, które są zaangażowane niejako w ten problem, yy, podmioty, które w jakikolwiek sposób zwracają uwagę na kłopot, który zrodził się na tym terenie, jest dla nas bardzo istotny i bardzo ważny. Także bardzo proszę.
Pierwszy to jest e, zgodnie tutaj z sugestią strony e, inicjującej to spotkanie, to są ucieczki norek.
I tu w chwili obecnej jesteśmy w stanie zadeklarować, że nie mówimy, że to będzie dzisiaj czy jutro, ale postaramy się to zrobić najszybciej, jak to będzie możliwe. Zmienić system zabezpieczeń ferm i ogrodzeń przed ucieczkami. A drugi, o wiele poważniejszy problem, to jest odprowadzanie wód deszczowych zmieszanych z gnojowicą. Ten problem jest dyskutowany i załatwiany no już tak do, na dosyć zaawansowanym szczeblu. W tej chwili rozpatrujemy dwie różne technologie separacji e, deszczówki i e, gnojowicy. E, jesteśmy na etapie przygotowywania wniosków o pozwolenie wodnoprawne na odprowadzanie wód deszczowych. No i nie zmienia to faktu, że mamy już zakupioną dosyć sporą ilość specjalnych rynien, które zostały wybrane jako nowa technologia. I jak tylko pogoda pozwoli, chcemy zacząć montaż tych rynien w jak najszybszym czasie. Nie ulega jednak wątpliwości, że sprawa zagrożenia środowiska i, i problemów z tym związanych jest tylko i wyłącznie sprawą naszej firmy. My przyjmujemy to do wiadomości, wiemy, że to jest nasza wina i postaramy się jak najszybciej naprawić zaistniałą sytuację. Nie chcemy i nigdy nie chcieliśmy żadnych problemów z ludźmi, z którymi mieszkamy, działamy na jednym terenie. I to jest to, co my jako firma Farm Equipment możemy w tej chwili Państwu zagwarantować na chwilę obecną. Niemniej jednak chcielibyśmy, aby, żeby w dalszym ciągu ta współpraca układała się jak najlepiej, żebyśmy stworzyli taką wspólną platformę, wspólną bazę. Tu już wymieniliśmy się e, namiarami do nas. Chcielibyśmy się spotykać i omawiać, bo my, my szukamy czegoś, ale może, może mieszkańcy mają lepsze pomysły niż my. Może wasz tok myślenia będzie lepszy niż nasz. Dlatego zaproponowaliśmy tutaj sołtysowi stworzenie takiego e, wspólnego zespołu, który będzie się zajmował e, konkretnie tą sprawą, bo jakby do tej sprawy mamy pełnomocnictwa, żeby tą sprawą w tej chwili się zajmować. Muszę powiedzieć, że parę rzeczy nas zaskoczyło.
No ale jest to już jakby sprawa do załatwienia w naszej firmie i są to, będą jakieś pewne decyzje personalne, o czym też rozmawialiśmy tutaj przed spotkaniem. No i to jest to, co na tą chwilę możemy w stu procentach zadeklarować. Chcemy i zależy nam na tym, żebyśmy razem w zdrowym środowisku wspólnie mieszkali i prowadzili biznesy.
Którzy, którzy hodują. Niech sobie hodują. My nie mamy...
My nie jesteśmy, nie walczymy z tym, żeby ludzie prowadzili działalność, ponieważ są to miejsca pracy.
Ja szanuję każdy biznes. Ale jeżeli tak jest i jest zabezpieczone oprócz tego przed ucieczką, e, e, przy, przy, zabezpieczone przed skażeniem środowiska, to możemy mówić, że takie coś e, jesteśmy w stanie tolerować, ale nic innego. A dla obrazu zaraz Państwu pokażemy nasze zdjęcia tej fermy w Radachowie. Zobaczycie różnicę, żeby tak em, dosadnie powiedzieć, niebo a ziemia.
Ja zadam pytanie jeszcze tutaj do Państwa. Yy, proszę powiedzieć, dlaczego do, doszło do takiej sytuacji, że ta ferma jest w takim stanie, yy, że doszło do, w ogóle do sytuacji yy, pewnego protestu społecznego, jeżeli chodzi o tę kwestię. Dlaczego mamy, ja wiem, że to jest ferma nowa, która została wybudowana od podstaw, a dlaczego wy w ogóle dopuściliście do takiej sytuacji?
Ponieważ wiadomo, jest to taka produkcja, gdzie nie ma robotów, nie ma automatyzacji, pracują tam ludzie. Zależało nam na tym, żeby w pierwszej kolejności zrobić zaplecze socjalne.
Asia.
I tu niestety też się musimy kajać, bo zaplecze socjalne kończymy. Nam wyszło tak, jak wyszło, musimy się teraz zająć tym, co jest związane z hodowlą, tak?
No nie można było, powiedzmy, przygotować fermy do tak zwanego, do tak zwanej hodowli zwierząt w standardzie europejskim, tak jak mamy, powiedzmy, w tych przykładach, które pan Maciek sprawdził. Sprawdziliśmy trzy punkty, ponieważ ten temat mnie, nie ukrywam, dość mocno zainteresował po pewnych tutaj informacjach, które uzyskałem od pana Franciszka Jamniuka, z którym znamy się nie od dzisiaj i my tutaj no, no, nie chcemy robić rewolucji. Nam też zależy na tym, żeby ci ludzie, którzy są zatrudnieni, ile, ile ludzi pracuje u państwa?
W Radachowie?
Mm, tak.
W Radachowie pracuje prawie sześćdziesiąt osób.
sześćdziesiąt osób. Nam też nie zależy na tym, żeby, ci sześćdziesiąt, żeby te sześćdziesiąt osób straciło pracę i żeby tę fermę zamknąć. Nam przede wszystkim zależy na tym, żeby tę fermę doprowadzić i yy, w jakikolwiek sposób stworzyć warunki dogodne dla mieszkańców, to jest podstawa, i dać ludziom, ci, którzy pracują, no, możliwość wykonywania mm, swoich, y, y, swoich, swojej pracy, no bo bądź co bądź jakby nie było, my nie walczymy z, ze zniszczeniem biznesu.
Pan Franciszek Jamniuk sam prowadzi biznes, ja również prowadzę firmę i zależy nam, gdybyśmy my mieli jakieś uchybienia w prowadzeniu swojej działalności, proszę mi wierzyć, staramy się natychmiast sprawę rozwiązać. W rozmowie ze stroną przeciwną. Dla nas jest bardzo dobrze, że Państwo w ogóle mieliście odwagę usiąść razem z nami przy jednym stole i, że tak powiem, odnieść się do problemu. Jest to dla nas już pewnego rodzaju pierwszy krok do negocjacji, które, na których nam bardzo zależy i na tych kwestiach, jak Pan tutaj zresztą powiedział, że chcecie stworzyć zespół ludzi, którzy będą składali się z waszej ekipy i z ekipy tutaj pana Franciszka Jamniuka. Jest to dla mnie naprawdę na płaszczyźnie wsi, na, na, na płaszczyźnie gminy, na płaszczyźnie powiatu, jest to naprawdę dla mnie miło usłyszeć takie słowa, że chcecie to zrobić. Bo jest to pewnego rodzaju krok, który może rozwiązać problem dla mieszkańców przede wszystkim, a Franciszek jest reprezentantem tych ludzi. I to jest dla nas bardzo istotne i bardzo ważne. No nie chcielibyśmy, żeby przede wszystkim dla nas podstawą jest zahamować i zablokować jakiekolwiek czynniki, które prowadzą toksyczne środki dalej do, do środowiska. Od tego musimy zacząć.
Widzicie Państwo teraz różnicę, tak? Między tą fermą przykładową, a tą fermą, z którą my się borykamy.
No widzicie sami.
Eee, dzisiaj e, te rzeczy, które puściliśmy już w tryb, e, które poszły, my ich zatrzymywać nie mamy zamiaru. Jeżeli dojdzie do zatrzymania instalacji, a co, co, co to oznacza zamknięcia inaczej fermy przez wioś, to już nie będę miał na to wpływu, ponieważ e, mam tutaj raport e, Lubuskiego Wojewódzkiego Inspektoratu Ochrony Środowiska w Zielonej Górze, który poniekąd uważam za tendencyjny, ale to jest moje e, subiektywne odczucie. E, niemniej z, nie, z niego wynika wyraźnie, że jest zanieczyszczenie i są konkretne zalecenia. Między innymi zaleceniem jest takim jednoznacznym natychmiast zaprzestać wypuszczania e, tej gnojowicy na zewnątrz. Niestety dzisiaj w obecności i asyście policji e, na fermie, w obecności telewizji, e, w obecności pracownika Biura Detektywistycznego Rutkowski, widzieliśmy, że nadal to płynie. Więc pytam, dla, dlaczego? No na co czeka wioś? Nie zostało ani jeden krok w tym kierunku zrobiony. Pan mi dzisiaj odpowiada w ten sposób, że no a co my wtedy, wtedy z tym mamy zrobić? A co mnie to interesuje? Powinno się zamknąć, a potem proszę, proszę uzyskać wszystkie zezwolenia zgodne z, z prawem. Tutaj mamy wyraźnie, bez pozwolenia wodnoprawnego. Mało tego, jeżdżąc tam, teraz jesteśmy uzbrojeni wszyscy w kamery myśliwi. Yy, byliśmy tu włącznie z kolegą yy, Mirosławem Więckowskim yy, też tam yy, niejednokrotnie i widzimy, co się dzieje. Wczoraj z telewizją też najechaliśmy na Bezczelne palenie w kontenerach plastików. Metr, na, na, na kilka metrów ogień. Yy, krzyczę do człowieka, on sobie poszedł. Państwo twierdzą, że się nie wiedzą, co dzieje, a ja twierdzę inaczej. Skoro wy nie wiecie, co tam się dzieje, to tym bardziej powinno to być zamknięte.
Nie, no ja uważam, że powinniśmy, powinni przede wszystkim zająć się nadzorem i kontrolą tym, co w tej fermie jest tworzone. I to jest podstawa. I tutaj no ja absolutnie, tak jak powiedziałem, ja nie jestem zwolennikiem em, zamykania przedsiębiorstw, zamykania firm, ale jeżeli ta firma nie nadaje się do prowadzenia działalności, trzeba zablokować działanie. Ja wiem, że jest to problem, bo jest e, bardzo dużo tysięcy zwierząt. Co z tym zrobić? Wiadomo, że tego nie wypuścicie na zewnątrz i to sobie samo nie pójdzie i się nie będzie karmiło, bo zrobimy, robimy jeszcze większe problemy. Niemniej jednak musicie w trybie wręcz natychmiastowym podjąć stosowne działania i stosowne inwestycje, które zahamują proces przede wszystkim zatruwania, wysyłania jakichkolwiek środków toksycznych na zewnątrz. I to jest podstawa.
To jest podstawa. Ja powiem tylko tyle, że w wyniku tych badań, które zleciliśmy jako koło łowieckie dla stacji sanitarno-epidemiologicznych, przed chwileczką otrzymałem odpowiedź telefoniczną na razie, mailem już przyszło, ale jestem tutaj, więc nie mam tego przy sobie, że wynik badania wody z tego rowu już przy pierwszym domostwie w Ownicach jest negatywny, znaczy pozytywny, czyli są bakterie. I to w znacznych ilościach. E, oczywiście to prześlę do Państwa, do wszystkich zainteresowanych. E, to jest jeden problem, skażenie środowiska w ten sposób. Drugi problem to jest właśnie wywożenie tych e, e, popłuczyn tak zwanych z tych, tych silosów, czy jakichś innych tam, e, nie wiem, e, zbiorników tej karmy, w których się znajdują szczątki różnych zwierząt. Tam między innymi pokazujemy w obecności Radia Zachód i, i Gazety Lubuskiej. Są wyraźne szczątki zwierząt, jelit, jakichś tam skór, paz, pazurów, zębów i wiele innych. Czyli aspekt typowo weterynaryjny. Czyli wioś i weterynarze mają pełne ręce roboty. A tutaj działania weterynaryjne wczoraj ustaliliśmy też z telewizją, e, bo pracownik fermy nam opowiedział bardzo wyraźnie. Tak, przychodzi tam pan Sierszulski, chodzi po tej fermie czasami, ale bardziej w przyjaznych stosunkach, jakby, tak jakby na kawę przyjeżdżał, a nie na wykonywanie jakichś swoich działań. Czyli bardziej urządza spacery, a, a nie y, wykonuje swoje prace. W związku z tym złożyłem pismo do wojewody z Żeby zastrzeżenia co do kontroli wykonywanych tam i żeby wysłał kontrole wojewódzkie, a nie powiatowe, bo ja im nie wierzę.
jedenastego września dwa tysiące dziesiątego roku do Państwa, do fermy, informując Was o tym, że są niepokojące informacje z przedostawaniem się do e, środowiska różnego rodzaju toksyn, ścieków, e, które przedostają się do wód gruntowych. Reakcja praktycznie była, można powiedzieć, żadna. Nie podjęliście, nie podjęliście żadnego dialogu. Dzisiaj to nam się mści, bo gdybyście od razu wtedy w jakikolwiek sposób nawiązali współpracę z tu obecnymi ludźmi, którymi ja, proszę Państwa, ja się nie pojawiłem tutaj na tak zwaną interwencję pana Franciszka y, miesiąc temu i nagle się zjawiłem w Gorzowie, bo y, się znamy, nie wiem, z telewizji czy z innych y, publikatorów. Ja z Kołem Łowieckim Dzik jestem związany od dwa tysiące ósmego roku. Proszę Państwa, jestem na każdym balu tego koła łowieckiego. Jestem związany z tym regionem bardzo ściśle i nie pozwolę na to i nawet nie wiem, czy nie będę planował w jakiś sposób zorganizowania sobie tutaj fragmentu mojego życia. W związku z tym nie pozwolę też na to, żeby miejsce, do którego ja przyjeżdżam, Ownice, które są tak zwaną moją bazą wypadową na e, Polskę Zachodnią, żebym przyjeżdżał do smrodu i żebym przyjeżdżał do, do miejsca, gdzie jest z, z, mm, poważnie zatrute środowisko. Dlatego też moja reakcja jest żywa i moje osobiste zainteresowanie jest również w tym kierunku. I tak jak powiedziałem, pismo zostało skierowane i nie ma, nie było żadnego dialogu wtedy. Szkoda, bo myślę, że dzisiaj tej konferencji mogłoby w ogóle nie być, gdybyście wtedy powiedzieli, ok, stwórzmy sobie tutaj, panie prezesie, jakiś, jakiś zespół, mm, który będzie nadzorował to, co się dzieje i na pewno byłoby łatwiej wtedy, w tym czasie zabezpieczyć to środowisko i doprowadzić do takiej sytuacji, jak widzimy w innych miejscach, aniżeli spotkać się ze zdarzeniem, które mamy dzisiaj, gdzie norka wyskakuje na zewnątrz, dzicie, dzi, dzi, dziczeje, gdzie dochodzi do sytuacji takich, że no mogą być z tym, z tym związane różnego rodzaju problemy perturbacji. Dlatego, tak jak powiedziałem tutaj, no, pan prezes jeden i drugi z Koła Łowieckiego mają swoje prawidłowe spostrzeżenia i myślę, że naprawdę podejdzie, podejdziecie Państwo do tego problemu bardzo poważnie. Zresztą no, tak mi się wydaje, że co do kwestii technicznych z panem Franciszkiem Jamnikiem to już się dogadacie, porozmawiamy sobie po konferencji, niemniej jednak nam przede wszystkim zależy na merytorycznym zamknięciu problemu.
Później sobie
I to jest nasz cel.
wracamy do firmy, piszemy, albo
Albo podpisali coś tutaj.
Przedstawiam
podpisali tutaj, takich uprawnień na dzień dzisiejszy i na tą chwilę my obydwoje nie mamy. Ale wola z naszej strony, czyli kolegi i moja, jest taka, że będziemy chcieli, żeby takie upoważnienie szef
przekazać prezesowi.
Słuchajcie, to jest tak, że my
dał.
Odezwaliśmy się i nawiązaliśmy kontakt nie po to, żeby walczyć z kimś, tak?
Mhm.
Tylko po to, żeby tą sprawę rozwiązać.
Mhm.
My wiemy, że ktoś się może tam no, zdenerwować, krzyczeć, tak? To jest nasza wina i my musimy to zrobić.
Panie dyrektorze, ale powiem zupełnie szczerze, ja nie chciałbym mieszkać w okolicy fermy norek, gdzie dochodziłoby... W pierwszym przypadku mógłbym mieszkać, tak jak tutaj pan Maciej przywiózł nam poka- pokazowy wręcz, e, pokazową fermę. Może nie tyle pokazową w sensie, żebyście wy zobaczyli, ale takie fermy są w Polsce, bo to nie jest jedna ferma. Ludzie mogą żyć w okolicy, ale nie chciałbym wchodzić do garażu, gdzie napotykam się twarzą w twarz z norkami, które gryzą, powiedzmy, nie wiem, yy, yy, cokolwiek, gdzie się przedostały na przykład do mojego garażu. Nie chciałbym tego. Powiem zupełnie szczerze. Dlatego też naprawdę zwróćcie uwagę przede wszystkim na jedno. Na interes społeczny, interes tych ludzi, którzy tam